Cześć, z tej strony hodowca królików O S C, N B, N C i B V. A w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak zacząć hodowlę i co trzeba mieć. No więc, a drugą rzecz, bym chciał Cię zaprosić do hodowcy Marko osiemnaście D. Zostaw mu subskrypcję z łapencją w górę, będzie link w opisie, jak zawsze. No to więc zacznijmy od pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą to trzeba mieć oczywiście poidła. Poidła działają. Tutaj musi królik sobie wziąć i woda leci. Potem no, karmiki albo jakąś miseczkę taką czy coś i pasidło i ten pasidło, a potem ten najlepiej słomę, siano, siano jest w tym w pasidłu, a ten i dezynfekcję pod to, żeby wsiąkało mocz i wiecie co, no. No i ten, i na, i na, i trzeba mieć oczywiście klatkę, to jest oczywiście najważniejsze, z U S B, z płyt, z czego się tam zrobi, no i żeby nie napadał oczywiście deszcz, to z blachy, no. I na pierwszą rasę bym próbował, bym radził nowozelandzki biały lub kalifornijski, ale na mnie jest łatwy nowozelandzki biały, ja nie miałem kalifornijskich, bo wiem, że ta rasa jest łatwa. No, więc możecie tą hodować, albo kalifornijski. No, no to co, by było na tyle. Jeszcze raz ci mówię, że wbij tam do Marka osiemnaście D, zostaw mu łapencję w górę, subskrypcją. Będzie mu miło i mi. No, więc mordeczko, sto pięćdziesiąt wyświetleń, kolejnym odcinkiem lecimy. No, a i właśnie jeszcze ym, za dwa, za dwa tygodnie będą młode. Powinna mieć. Jeszcze nie wiadomo, ale powinna mieć ta, ta samica. Właśnie rozdzieli, przesadziłem ją, jak może zauważyliście. Widzę starsi, nowsi to nie. No, że tutaj jest. No dobra. Nie ma. No to cześć. Mordeczko. No i do następnego. sto czterdzieści dziewięć wyświetleń, bo wbiłeś. Nara mordeczko. Jeszcze raz kciuk, subskrybuj i git majonez, co nie? No, więc dobra, mordeczko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Yo, yo, yo. Pecal.